Metamorfozę, która zmienia wszystko na lepsze, sponsoruje O B I.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Na program zaprasza Gerdex. Drzwi i okna zamawiaj bez wychodzenia z domu na w w w kropka gerdex kropka com kropka p l.
Sponsorem programu jest właściciel wnętrzarskiego portalu homebook kropka p l.
Łazienka stan deweloperski, czyli puste ściany i pełne pole do popisu. Chcemy połączyć dwa wnętrza w jedno, czyli część łazienkową i toaletową, poprzez wyburzenie ściany. I dzięki temu zyskujemy przestrzeń na prysznic duży z ławeczką, sporą wannę i bardzo dużo miejsca na umywalkę, właściwie dwie umywalki zabudowane na szafce, do tego dużo światła w stylu eleganckim, prostym, białym, ale bez przepychu. Zastosujemy kolekcję z Tubądzina, nowość Elementary Retro Dust, stylizowaną, prostą, bardzo ładną biało-szarą płytkę w pasy, która będzie nad wanną, oraz kolekcję Royal Place White z dekorkami ceramicznymi, sztukaterią i prostymi płytkami w połysku.
Homebook kropka p l to dostęp do specjalistów, architektów krajobrazów, architektów wnętrz, projektantów, designerów, a także sklepów i producentów. Wystarczy wejść w zakładkę specjaliści, ukazuje się nam mapka i w zależności od tego, które miejsce, w którym miejscu mieszkamy, możemy wybrać specjalistę ze swojego regionu.
Ania, od niedawna jest w O B I taki punkt wizualizacji łazienek, w którym Ty pracujesz. Zajmujesz się projektowaniem, pomagasz dobierać asortyment i płytki. Czy, czy duże jest zainteresowanie takim projektem?
Coraz większe jest zainteresowanie właśnie projektowaniem łazienek. Mamy bardzo duży asortyment płytek, z czego możemy zaprojektować dowolnego rodzaju łazienkę w każdym stylu dokładnie.
W każdym stylu. Tomek, ta piękna kolekcja to Twój projekt.
Cały zespół nad to ciężko pracował i rzeczywiście tutaj jest mnóstwo, mnóstwo fajnych elementów. Siłą tej kolekcji jest właśnie jest jej różnorodność, ale również spójność. Na tym nam najbardziej zależało.
Tomek, a spróbuj troszkę niżej.
Aha, to po co ja tak przekładam człowieku?
Niżej, niżej. Niżej, niżej. Czekaj.
Radio w łazience. Rzecz praktyczna i przyjemna przy okazji.
Na przykład myjesz zęby i słuchasz sobie muzyki. Radio występuje w serii Simon pięćdziesiąt cztery. Można je zamontować w ramkach premium albo naturę. Ta akurat jest w serii Simon pięćdziesiąt cztery Premium. W niej właśnie występuje chrom. No jak widać, chrom świetnie pasuje do każdej łazienki. Sprawdźmy, czy działa. Już podłączone?
Tak.
Kuchnia i łazienka jest to farba, która zawiera czyste srebro, które działa tak długo, jak jest na ścianie i zapobiega rozwojowi grzybów, o które nie trudno w łazienkach.
Ania, jak widzisz, mamy dużo tych drzwi i one są w ciągu komunikacyjnym, prowadzą korytarzem do salonu i kuchni. Chodziło o to, żeby pasowały nie tylko do sztukaterii, ale też do zabudowy, która jest w salonie.
Wybrałyśmy drzwi delikatnie frezowane, e, które są w białym odcieniu. E, dodatkowo, ponieważ mamy tu sporo drzwi, są one różnego rozmiaru, e, wybrałyśmy odcień biały, żeby one nie zaburzały harmonii całego wystroju i wnętrza.
Dwóch pomieszczeń, łazienki i toalety, stworzyliśmy jedną dużą przestrzeń kąpielową. Wyburzając ścianę, zyskaliśmy miejsce na prysznic, a w części tej większej łazienki znalazła się wanna. Przy okazji dwie umywalki dla całej rodziny, styl klasyczny z charakterystycznymi elementami i do tego paseczki, które wprowadzają tutaj bardzo dużo elegancji. Ciekawym rozwiązaniem jest też zamontowanie szafek, czyli funkcja, a przy okazji piękna dekoracja, dlatego że są to lustra w ramie. I trzy regularne lampki, które ładnie oświetlają na wysokości twarzy.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Metamorfozę, która zmienia wszystko na lepsze, sponsoruje O B I.
Na program zaprasza Gerdex. Drzwi i okna zamawiaj bez wychodzenia z domu na w w w kropka gerdex kropka com kropka p l.
Sponsorem programu jest właściciel wnętrzarskiego portalu homebook kropka p l.